UX stanowi najmniejszą propozycję japońskiej marki i trudno uwierzyć, że pojawił się na rynku już w 2018 roku. Model ten przeszedł jakiś czas temu facelifting, więc postanowiłem sprawdzić, czy zaskakująca popularność tego auta jest uzasadniona. Jestem Kamil Rogala i zapraszam Was na test Lexusa UX 250h w wersji F-Sport. Zwróciliście uwagę, że największą popularnością cieszą się auta nijakie? Nie twierdzę, że złe, ale jeśli ma coś się podobać wielu, nie może być ekscentryczne i oryginalne. Jak więc wytłumaczyć sporą, jak na segment premium, popularność Lexusa UX? Z jednej strony fakt, to mocno ulepszona Toyota C-HR, która zresztą też jest niezwykle popularna, ale z drugiej to naprawdę interesująco wyglądający Lexus. Dodatkowo Lexus UX wydaje się być nieco większym hatchbackiem niż tradycyjnym crossoverem, jak na przykład BMW.